Dzień dobry, witajcie. Tu Joanna Staude-Potocka
I Katarzyna Malczewska-Błaszczuk.
Witajcie w In Flow with Life. Mówimy o pracy w harmonii z życiem, wychodzeniu z wypalenia zawodowego i radości z pracy. Dzisiaj podejmiemy bardzo ważny temat związany z wypaleniem zawodowym, a mianowicie temat stresu. Aby to omówić, zaprosiłyśmy gościa. Jest nim Halinka Piasecka, psycholożka, ekspertka w obszarze szczęścia w pracy z ponad 20-letnim doświadczeniem wspierania ludzi w biznesie. Rozmowę dla Was poprowadzi Kasia.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Halinko, witam Cię serdecznie i bardzo cieszę, że jesteś tutaj z nami, bo porozmawiamy o temacie, który w teorii nie tylko bliski jest nam wszystkim, ale o nim wszystko wiemy.
Dzień dobry. Ja także.
Ale prawda jest taka, że jak przyjrzymy się głębiej, to okazuje się, że nie jest tak do końca. Więc zacznijmy od najważniejszego i podstawowego pytania. Co to jest stres?
Mhm. Stres to jest taka nasza reakcja fizjologiczna i psychologiczna, która pojawia się, kiedy postrzegamy jakąś sytuację jako trudną, zagrażającą, wymagającą. I ta reakcja jest naturalna. Ona ewoluowała jako taki mechanizm przetrwania dla nas, który pomaga nam w sytuacji zagrożenia, wyzwania. I ojcem pojęcia stres jest Hans Selye, który zresztą powiedział, że nie ma życia bez stresu, czyli bez względu na to, gdzie pracujemy, mamy jakiś swój poziom stresu. Mówi się o tym, że każdy człowiek ma swój optymalny poziom stresu. Dla jednego praca w tej przysłowiowej bibliotece, z największym szacunkiem oczywiście dla tych, którzy tam pracują, jest pracą, która go satysfakcjonuje, jeśli chodzi o poziom wyzwań i stresu. Dla kogoś innego praca, którą ja na przykład wykonuję, czyli stanięcie przed dużym audytorium czy poprowadzenie grupy, jest tym poziomem stresu, który jest dla niego dobry, a ktoś inny będzie szukał pracy, która w oczach nas na przykład będzie bardzo stresująca, a dla niego będzie absolutnie pozytywna, dobra i taka, jaka jemu pasuje. Czyli na przykład, nie wiem, będzie reporterem w miejscach, gdzie jest jakieś niebezpieczeństwo, dzieje się coś groźnego, a dla niego to będzie absolutnie okej. Więc ważne jest, żeby znać swój optymalny poziom stresu, wiedzieć, co nam służy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz związana ze stresem, często słyszymy o tej reakcji walcz lub uciekaj, która jest kojarzona ze stresem.
I ta reakcja walcz lub uciekaj, ona oczywiście jest niezwykle istotna, przygotowuje nas do radzenia sobie z zagrożeniem. I kiedy, dawno, dawno temu, w czasach prehistorycznych, kiedy ten człowiek stawał oko w oko z tygrysem szablozębnym, no to on walczył lub uciekał, wydzielał mu się ten kortyzol, adrenalina, które mu też pomagały jako hormony stresu w tej sytuacji, no ale potem wracał do swojej jaskini i dawał szansę na reakcję wyciszającą, czyli na to, żeby się wydzieliła noradrenalina, czyli tak, coś namalował na ścianie, położył się, zjadł coś, przespał się, był czas na regenerację. Tymczasem w obecnych czasach ta reakcja fizjologiczna jest dokładnie taka sama, a tych tygrysów szablozębnych spotykamy 5, 10, 30 w ciągu dnia i do tego nasz organizm nie jest przygotowany. Więc w dawnych czasach było to adaptacyjne, nadal jest, tymczasem teraz doświadczamy tej reakcji stresowej bardzo często i to ma oczywiście konsekwencje.
Mhm. Mówiłaś, że w dawnych czasach ten stres pozwolił nam przeżyć. Czy dzisiaj stres może być dobry?
Tak, mówimy o czymś takim jak eustres i distres, czyli taki stres krótkotrwały, on może być jak najbardziej korzystny, może nam pomagać osiągać lepsze wyniki, mobilizować nas, sprawiać, że jesteśmy bardziej skupieni, że właśnie, nie wiem, mając prezentację w pracy, rzeczywiście dajemy z siebie wszystko i to nam służy. Natomiast jeżeli ten stres jest długotrwały i sobie z nim nie radzimy, albo wydaje nam się, że radzimy, tymczasem on ma cały czas szkodliwy wpływ na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne, wtedy to jest ten distres i też to jest stres, który może prowadzić do wypalenia zawodowego.
No właśnie, ponieważ w naszym podcaście na tym wypaleniu się koncentrujemy, to porozmawiajmy chwilę o tym złym stresie.
Mhm.
Czym różni się ten zły stres, przewlekły stres od zwykłego stresu i najważniejsze, jak mamy go rozpoznawać?
Pierwsza rzecz, no to właśnie zdawać sobie sprawę, jaki jest nasz optymalny poziom stresu. Czyli my możemy dać siebie wszystko, pracować po nocach i mieć okres czasu bardziej wytężonej pracy. Ja sama też to tak mam i to jest normalne, ale to ma być pewien okres czasu, a nie cały czas. Czyli my nie możemy pracować na najwyższych obrotach długo, za długo, no bo wtedy ma to konkretny wpływ na nasze zdrowie I sami wiemy o tym, że są wynikające z tego i problemy kardiologiczne, z sercem, z nadciśnieniem.
A co to znaczy długo?
Co to znaczy długo? To znaczy za długo dla nas. Czyli są osoby, które w pracy doświadczają stresu cały czas i potrafią sobie z nim radzić, czyli regenerują się, są świadome tego, co się dzieje i czerpią z tego, co ta reakcja stresowa im mówi o danej sytuacji, bo stres też może być dobry nie tylko dlatego, że mobilizuje, ale też dlatego, że ta reakcja stresowa, emocje, które są z nią związane, są dla nas, nasze myśli, są dla nas sygnałem też, ale przede wszystkim też emocje, że coś warto zmienić. Sygnałem, jaką my decyzję w danej sytuacji chcemy podjąć, że warto się zatrzymać i zastanowić, nie od razu reagować nawykowo, tak? Czy tylko mieć refleksję na ten temat. I to jest ważne, to jest nam potrzebne, bo często ludzie przychodzą do mnie na warsztaty i mówią o tym, że oni się stresują tym, że się stresują, czyli już się boją tej reakcji organizmu, nie chcą w ogóle tych emocji nieprzyjemnych, które wcześniej nazywane były negatywnymi, ale one są nam właśnie bardzo potrzebne, bo nam mówią coś o nas, o sytuacji. I nie należy wcale tego zamiatać pod dywan, tylko właśnie się temu przyjrzeć. Jeszcze jedna rzecz ważna to jest to, że jeśli w pracy widzimy sens i wiemy, dlaczego warto wykonać jakiś wysiłek, to jest w zgodzie z naszymi wartościami i wiemy, dlaczego to robimy, to też inaczej widzimy te sytuacje trudne, czyli postrzegamy je jako męczące, ciężkie, wymagające i prowadzące do osiągnięcia jakiegoś ważnego dla nas celu. Tymczasem, jeżeli w ogóle nie utożsamiamy się z celami na przykład zespołu, działu, organizacji, dodatkowo mamy szefa, który nas mobbinguje albo który w ogóle nie widzi tego, że jesteśmy przemęczeni, no to ten stres ma bardzo negatywny wpływ na całość naszego funkcjonowania.
Mhm. Czy można podejść do przewlekłego stresu w inny sposób, tak żeby on nie doprowadził do wypalenia?
Tak, jak najbardziej można. Warto wiedzieć, że ten przewlekły stres, on przede wszystkim wyczerpuje nasze zasoby, czyli nam się wydaje, że dając radę, nie zwracając na to uwagę, my będziemy dalej świetnie funkcjonować w pracy i tak będziemy postrzegani. Tymczasem dzieją się rzeczy, których nie można zatrzymać, czyli jeżeli cały czas mamy podwyższony ten poziom kortyzolu, adrenaliny, tych hormonów stresu, to wpływa na funkcjonowanie naszej kory przedczołowej, naszego hipokampa, czyli takich części naszego mózgu, które związane są z pamięcią, z podejmowaniem decyzji, ze skupieniem, koncentracją, ale też z kontrolowaniem emocji, z planowaniem. Więc my de facto będziemy funkcjonować gorzej poznawczo, czyli to, jak funkcjonujemy w pracy, jak myślimy, jak działamy, ale też na poziomie naszego organizmu, bo organizm też do nas zapuka i da znać, że jest naprawdę źle. Żeby sobie z tym radzić, trzeba po pierwsze zdawać sobie z tego sprawę, czyli już na samym początku zastanowić się, co możemy robić, żeby sobie z tym stresem radzić lepiej, jeśli nadal chcemy go doświadczać.
Mhm. Rozumiem. Czyli jakby jeszcze na koniec, jeszcze raz sobie powiedzmy, kiedy ten przewlekły stres prowadzi do wypalenia i jakie sytuacje powinniśmy odbierać jako taki sygnał, nawet często alarm dla nas, że coś powinniśmy zmienić.
Nie musi być alarmu, żebyśmy coś zmieniali, czyli już na początku działać. Jeśli zauważamy, że ten stres jest, jesteśmy już na początku tym zmęczeni, mamy, tak potocznie mówiąc, dość, to od razu działać, nie czekać na ten alarm. Więc pierwsza rzecz to, znaczy powiem o 5 takich wskazówkach, takich protipach, z których można skorzystać, żeby sobie z tym stresem na co dzień radzić lepiej. Pierwsza rzecz to jest regeneracja w trakcie dnia pracy, coś, o czym rzadko wiemy, czyli planowanie wartościowego relaksu w trakcie dnia pracy. Jego nie musi być dużo, to może być 5-10 minut. Ważne, żeby go zaplanować i to jest tak samo ważne jak zaplanowanie czasu pracy, żeby pracować z pełnym zaangażowaniem, osiągać efekty i długo pracować w dobrym zdrowiu. Czyli to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest dbanie o siebie też po pracy, czyli co nam służy. Jeżeli nie lubimy siłowni, to jest, nie wiem, kolejny punkt do zadanie, plan do wykonania, no to nie jest coś, co nas relaksuje i regeneruje, więc warto zaplanować coś, co wiemy, że nam rzeczywiście służy. A właśnie kiedyś ostatnio na warsztatach ktoś powiedział, że czyli ja nie muszę w piątek po pracy chodzić jeszcze na siłownię. No nie musisz, to było odkrycie. Więc żeby to nie było coś, co muszę, tylko coś, co mnie regeneruje. To była druga rzecz, czyli dbanie o siebie. Trzecia rzecz to jest autoempatia, coś, co w tej chwili w badaniach jest potwierdzone, że bardzo pomaga w budowaniu swojej odporności emocjonalnej, odporności na stres, czyli traktowanie siebie jako swojego najlepszego przyjaciela, najlepszą przyjaciółkę i ani lepiej, ani gorzej, czyli tak szczerze bycie swoim najlepszym przyjacielem. Co ja bym sobie poradziła, gdybym ja była swoją własną przyjaciółką, co ja bym w danej sytuacji zrobiła, Co ja bym jej powiedziała, tak? To jest ważne, żeby tu być rzeczywiście szczerym z samym sobą.
No, to jest niezwykle trudne, szczególnie, że w naszej kulturze no, jesteśmy przyzwyczajeni, nauczeni, ale też chyba hołubimy się tym, że jesteśmy swoimi najsroższymi krytykami, więc takie przytulenie siebie i otoczenie się taką przyjacielską opieką nie zawsze jest dla nas proste.
Tak. Nie jest proste i nie trzeba sobie dawać forów. Tu nie chodzi o to, żeby się głaskać po głowie i sobie kadzić, tylko tak naprawdę podejść do siebie szczerze, z sercem, jak do najlepszego przyjaciela, przyjaciółki. Czwarty protip to jest stawianie na wartościowe relacje społeczne, czyli takie spotkania, które nam służą, po których czujemy się dobrze. Wiemy, że ci ludzie to są ludzie dla nas ważni, pozytywni w naszym życiu. To mogą być ludzie z pracy, to mogą być ludzie, z którymi dzielimy jakieś hobby, rodzina, przyjaciele. Ważne, żeby tacy ludzie byli i żeby się nie chować, nie izolować, kiedy jest ciężko. Oczywiście pamiętając, że każdy z nas potrzebuje czasu, żeby pobyć samym ze sobą i to jest zupełnie normalne. To jest inna historia.
Czyli taki balans pomiędzy czasem dla siebie, ale jednak czerpaniem pozytywnej energii od innych, czyli od tych, którzy nam służą.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I ostatnia bardzo ważna rzecz, protip, czyli piąty protip, wyznaczanie granic. Bardzo często spotykam się z tym, że największy problem z wyznaczaniem granic mają te osoby, które nie wiedzą, gdzie te granice przebiegają, czyli gdzieś tam zdają sobie sprawę, że te granice trzeba mieć, no przecież okej, to jest oczywiste gdzie, ale zapytanie dokładnie, gdzie przebiegają Twoje 3, 2 najważniejsze granice, nie potrafią konkretnie, precyzyjnie odpowiedzieć. A świadomość tego jest kluczowa, żeby wiedzieć, kiedy powiedzieć stop i zacząć działać w kontekście tego, że nasza granica czy granice zostały przekroczone.
No, mało o tym wiemy, jak to robić i często też zdajemy sobie z tego sprawę, jak już jest za późno, czyli jak one są przekroczone, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Czyli 5 rzeczy, takich 5 protipów, podsumowując, to jest regeneracja w trakcie dnia pracy, dbanie o siebie po pracy, autoempatia, stawianie na takie wartościowe relacje społeczne, no i właśnie takie świadome wyznaczanie granic.
Czyli warto zaakceptować, że stres będzie nam towarzyszył i że nie jesteśmy w stanie go wyeliminować.
Tak.
Może być nawet dobry stres w naszym życiu, ale to, co tak naprawdę zdeterminuje to, jaki ten stres będzie miał na nas wpływ, to nasze podejście do niego.
Dokładnie tak.
Halinko, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Protipy są dla nas super istotne i mam nadzieję do zobaczenia, bo tematów związanych z wypaleniem i ze stawianiem granic i innych, które możemy razem poruszyć, jeszcze przed nami wiele.
Ja dziękuję.
Serdecznie Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.